Bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest.
Nazywam się Jerzy Dulnik, kandyduję do Senatu z powiatu lubańskiego, bolesławieckiego, zgorzeleckiego i lwóweckiego. Przez trzydzieści ostatnich lat prowadziłem gospodarstwa pięć, pięćdziesiąt, pięćset i dwa tysiące hektarów. Przez dwadzieścia lat prowadziłem przedsiębiorstwo przetwórstwa rolnego, wytwórnię makaronów i handel hurtowy. Oprócz działalności w produkcji przez lata pracowałem w samorządach terytorialnym, wojewódzkim i powiatowym oraz w samorządzie rolniczym. Aktualnie zajmowane stanowisko unaoczniło mi problemy ludzi wykluczonych, szczególnie rodzin popegeerowskich. Chciałbym w Senacie działać na ich rzecz, szczególnie rencistów, emerytów. Lata pracy w produkcji, w samorządach oraz kierowanie przez pięć lat urzędnikami szczebla wojewódzkiego dały mi odpowiednią wiedzę, doświadczenie i upoważniają do ubiegania się o stanowisko w Senacie. Głosujcie na mnie, proszę o to szczególnie ludzi z miast, gdzie jestem mniej znany, nie zawiedziecie się.
Jerzy Dulnik, kandydat na senatora, okręg wyborczy numer jeden.
Wybierzmy P S L.